Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Przedstawię mojego serdecznego przyjaciela Zordona, który nauczy Państwa gry na zębach, jak i zarówno na głowie. Zacznijmy może najpierw od nauki gry na zębach. Pierwszy krok, który musimy wykonać, to zatkać krtań i otworzyć szeroko usta. Następnie uderzyć paznokciem o górne zęby. W zależności od szybkości władania rączkami zależy szybkość wystukiwanego rytmu. Wracając do gry na główce, jest to podobna technika jak w przypadku gry na zębach. Polega ona na uderzaniu zgięciami palców w głowę. I to było na tyle. Wystąpili Zordon, głosu użyczył Dziku. Zapraszamy do komentowania, jak i zarówno oceniania naszego filmu.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam!
Ja.